Walentynkowy wieczór uświetnił w Lidzbarku koncert dwojga artystów jazzowych ze Śląska. Wypełniony nastrojowością godzinny występ odbył się w sali widowiskowej Lidzbarskiego Ośrodka Kultury.
Jest to koncert, który nosi nazwą, nazwę dość dumną, a mianowicie W muzycznych objęciach. Zagra Przemysław Strączek, gitarzysta jazzowy, oraz towarzyszyć będzie mu Karolina Ślęziak, młoda jazzowa wokalistka. I dzięki nim tak naprawdę tego wieczoru przeniesiemy się w niezwykle romantyczne, jazzowe rytmy. Mam nadzieję, że ten wieczór na długo zostanie w pamięci i sercach słuchaczy.
Muzycy zaprezentowali jazzowe standardy oraz własne kompozycje, których motywem przewodnim była stosownie do okoliczności sfera uczuciowo-emocjonalna.
Fortune falling all the down. Be sure, be sure that your umbrella is upside down. Trade them for a package of sunshine and flowers. If you want the things you love, you must, you must have shower. So when you hear it thunder, don't run out the retreat. There'll be berries from heaven. There'll be berries from heaven for you and me.
W walentynkowym repertuarze znalazły się znane polsko- i anglojęzyczne kompozycje występującego wspólnie już osiem lat duetu. Całość występu urzekała romantyzmem i kameralnym nastrojem.
Jak pięknie uczucie to wypełnia całe wnętrze. Odkłada wszystkie dawne wątpliwości w kąt. Jeśli w twoim sercu poczujesz nagły chłód, pamiętaj, pragnę ogrzać cię. Jeśli w twoim życiu zapanuje mrok, rozjaśnię je, rozjaśnię je.